W tym zadaniu mamy dany trapez prostokątny ABCD, w którym znamy długość jednej podstawy przekątną, a ponadto wiemy, że tu są kąty proste i musimy policzyć pole tego trapezu. Żeby obliczyć pole, to będziemy musieli obliczyć jeszcze dwie rzeczy. Drugą podstawę, może nazwę ją literką A, oraz wysokość trapezu, może nazwijmy ją sobie tradycyjnie literką H. No i teraz, żeby wyliczyć te dwie rzeczy, no to musimy się zaczepić w tych danych, które mamy. Mamy tutaj trójkąt prostokątny, to z tego trójkąta prostokątnego na pewno możemy policzyć długość tego odcinka, może krótko go nazwijmy literką x. Z twierdzenia Pitagorasa będziemy mieli, że x kwadrat to się równa długość przeciwprostokątnej do kwadratu, czyli 7,5 do kwadratu, minus 6 kwadrat, długość drugiej przyprostokątnej do kwadratu, równa się, liczymy to na kalkulatorze 56,25, przynajmniej ja liczę na kalkulatorze tę potęgę, bo w głowie nie jest to takie oczywiste od razu, a na maturze możemy używać kalkulator, więc dlaczego się nie wspomóc. Mamy wynik, no i teraz możemy wyciągnąć z tego pierwiastek i wychodzi, że x jest równy 4,5. Mając x, możemy teraz obliczyć h z pola tego trójkąta ABC. Z jednej strony to pole możemy policzyć, mnożąc przy prostokątnej i dzieląc na 2, a z drugiej strony możemy je obliczyć, mnożąc wysokość i tę podstawę i dzieląc na 2. Czyli krótko mówiąc, możemy napisać, że h razy ta podstawa, czyli razy 7,5, to się równa jak iloczyn przyprostokątnych, czyli 6 razy 4,5. No i stąd wyliczamy h, dzielę to na to i wychodzi 3,6. No to super, mamy wyliczone h, a tu mamy wyliczone x, jeszcze musimy wyliczyć a, a żeby wyliczyć a, to dobrze byłoby znać długość tego odcinka. Wówczas od całego odcinka AB odejmiemy to i wyjdzie nam długość odcinka CD. No to policzmy, ile jest równy ten odcinek, może krótko nazwę go literką y, również z twierdzenia Pitagorasa, bo tutaj już i x, i h mamy wyliczone. No to napiszmy, że y kwadrat to się równa x do kwadratu, to nawet tu miałem obliczone, to jest 20, 25 minus h kwadrat, h kwadrat nie mam wyliczone, czyli napiszę na razie 3,6 do kwadratu, obliczę na kalkulatorze, ile to jest, no i wychodzi tutaj 7,29 ostatecznie. Wyciągam pierwiastek z 7,29 i y wychodzi równe 2,7. Mając y, no to teraz a już możemy bez trudu policzyć, a to się równa 7,5 minus 2,7 to się równa 5, 4,8. 4,8. Mamy wyliczone a, mamy wyliczone h, mamy kolejną, drugą tą podstawę AB, to mamy wszystkie dane, żeby policzyć pole naszego trapezu, czyli pole ABCD jest równe 1 druga razy suma podstaw, czyli 7,5 plus a, czyli plus 4,8 i jeszcze razy h, h jest tutaj 3,6, czyli to się równa 7 plus 4 to jest 11 i tutaj będzie jeszcze 12 i 3. 12,3 podzielić na 2 razy 3 i 6. No to też to na kalkulatorze obliczę i wychodzi ostatecznie 22,14. No i tyle wynosi pole, szukane pole w tym zadaniu.